Wiecie, co mnie dziwi? Że nagrywam już któryś odcinek z kolei i w ogóle już tak przez ostatnie... Nie pamiętam, kiedy Avermedia się zepsuła. Nie wiem, czy to jest w sensie, że miała błąd w takim sensie, że zlagowało czy coś. Może to jest zasługa tego, że znowu Windows czy komp, ale naprawdę teraz sobie uświadomiłem, że bardzo dawno się nie zwiesiło. Avermedia to jest to urządzonko, które zbiera obraz z tabletów, z konsol, przekazuje go potem przez USB 3.0 do kompa. Takie urządzonko, więc zdarzało się jej się zwiesić czasem, ale teraz jakby przeszło jej. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Tak po prostu mówię, bo sobie to uświadomiłem. My gramy kolejną rozgrywkę. Chciałem wam pokazać, że to jest piąta mapa, jest szósta, siódma, ósma jeszcze potem i dziewiąta coming soon. Zróbmy coś takiego, czekajcie, my tu nie gramy, a w sumie nie mogę się doczekać na te piaski, ale by były jaja, zabawnie by było. Nie mamy też żadnych questów, 2 godziny kolejnego questu, bo to jest szósty odcinek, który nagrywam dzisiaj. Mam zamiar ich nagrać, nie wiem, z 7, będzie spokój na jakiś czas. I czym? Solar Flare'em. Dawno nie grałem, więc możemy spróbować. Tak, trochę ta mapa jest smutna, taka przygnębiająca, szarobura, dajcie jakieś weselsze. Solar Flare kontra Immorticia. Immorticia zazwyczaj było prosto pokonać, tym bardziej, że teraz dostanę wsparcie. Dostanę wsparcie Orzecha i... Miało być wsparcie. Gdzie to wsparcie jest? Ej, no bez jaj, przecież miałem to wsparcie. O, dziękuję. Orzech i biedny, przygnębiony, zaspany, w ogóle jakby, nie wiadomo, piczuter się, czy groszek się wysunął. Co to daje? Do to damage in game. No masz. Zamknij oczy i szczylej. Znaczy nie zamknij oczy i szczelej. A ja po prostu zasłoń i wal spokojnie, uśmiechnięta moja postać. Tamta już jest przerażona. W ogóle już zębów brakuje. Dobra, nie wiem, ja zadam na pewno teraz jeszcze... Zombat says when dostanie draw a card, tak? Z tego, co mi się wydaje. Czy nie? Czy to nie na tym to polegało? Dobra, 2, 2, 16, 18. Ona jest trochę słaba, nie wiem. Takie mam wrażenie. Mam 3 punkciki. Wow! Mówisz, że gramy na wesoło? Proszę bardzo, możemy. Ja nie mam nic przeciwko. Ten robi all mushrooms plus 1, tylko że niestety ten mushroom mi tutaj padnie, jeśli ja go tutaj dam. Jeśli gdziekolwiek go dam. Albo dobra, niech trudno, no może paść, nieważne. A czy te skunksy cokolwiek robią? Nie, one sobie po prostu są. One sobie są, nie robią kompletnie nic. 14 do 18, teraz będzie 14 do 17, jeśli mi zada obrażenie. A zadał obrażenie. Nie miałem szansy się bronić, bo tarcza jeszcze nie naładowana. Nie, no tę piątkę nie używam tego zbyt często. Ej, ale ona tam ma postaci, po prostu cały czas coś stawia. Kładzie i sra tymi postaciami już. Dajcie mi wszyscy święty spokój, mam 4 punkty, wystarczy mi, żeby postawić anti-hero i załatwić tego typa. Nie, splasha nie chcę użyć.
Fight. 4, tu też nic nie zdziałamy, tu tylko znowu 2. Ona nie atakuje tego to znaczy tego orzecha, którego powinna przynajmniej tam coś postawić, żeby się bronić przed tym ostrzałem non-stop. Tak to jej zadaje non-stop ostrzał. Wiecie, co muszę zrobić? Wywalić ze składu tyle tych słoneczników, bo one zbyt często dochodzą, a ja nie mam postaci grywalnych, takich postaci, które atakują. No naprawdę. I to jest mega słabe. Co ja mam zrobić? Użyć tego na tych słabe uszy? No dajcie spokój. Trzeba wywalić ze składu. Jeszcze plus 3. No dobra, dobrze, że sobie zachowałem dynię, która spada na ryj, bo będę go mógł załatwić. Ale to tak nie zmienia faktu, że to jest niefajne. 5. I teraz się musiałeś wybronić. On the ground -1. Dobra, nikt nie padnie. Na szczęście nikt nie padnie. O, saksofonista, co ty robisz? Do to damage. Ale i tak to przeżyjesz, masz. Ajajajajaj, ta dynia nie taka duża, on większy 2 razy prawie, ale się udało. A wiecie co? Zróbmy tak, żeby mi go nie załatwił. Ciekawe, czy to blokuje? Nie, on jest i tak na prostej linii. Zobaczymy, gdzie ty kogoś postawisz. Space Cadet Zombie tutaj, w tym miejscu, tak? No to jest troszeczkę bieda, bo patrzcie, ja mam tylko jeden punkt ataku na całą mapę. Jeden punkt, czy wy sobie to wyobrażacie? A w ogóle tak swoją drogą jedziemy już tak praktycznie na oparach baterii. Nie podłączyłem zasilania, jest 27, a to już dam radę. No ludzie, nie takie rzeczy się robiło. Zadasz teraz 2 punkty obrażeń już od razu? A, mogę wybrać komu? Temu. Nie nacisnąłem nic. <laughs> Samo to wyskoczyło. Pozwól mi grać dalej. Aha, muszę nacisnąć, bo mam tylko 2. No słabo trochę. Fight. 4 punkty. Super, saksofonista podołał. 8, 8, czy 8, 8. Cyk i cyk. Nic więcej. Powinnaś gryźć tą różdżkę właśnie, między, nie tak źle, między zębami tak. No. 3 punkty. Make a random zombie that costs 2. A nie dostał jakiegoś fenomenu, umówmy się. Co prawda mnie przyatakował. Ale ja jego też. Jeśli dobrze pójdzie, jeśli się w tym momencie nie wybroni, po tej rozgrywce jedną rzecz robię bardzo ważną. Zmieniam to. Zmieniam skład. Space Cadet Zombie. Kurde, teraz to musiałeś dać, chłopie, naprawdę? Za dużo mi dochodzi tych słoneczników, to jest nie fair. O, dobrze. <laughs> Ja mam taki atak, jak jakaś chodząca pierdoła dosłownie. Atak okropny. Czekajcie, on kogoś chyba wzywa dodatkowego. Tak, albo leczy. On leczy, o właśnie. W taki sposób.
Ale my kończymy, bo ja mam przy... To było nieważne i tak to kończę i tak. O właśnie. Spoko, nawet nie doszło do przybijającej postaci. Czekajcie, to był pierwszy meczek, który zagrałem. Tak, pierwszy. Plants Win, trochę to trwało. Robimy i zmieniamy skład, bo tak to wyglądać nie może. To jest chore, ja nie mam postaci do grania, a się uparłem na te słoneczniki. To był błąd z mojej strony, upieranie się na te słoneczniki. Dobra, wypadł z tymi questami, nie interesują mnie. Zaraz. Zagrajmy sobie u zombie. Tutaj, tu nic nie muszę zmieniać. Brainem, nie brainem. Coś, czym nie graliśmy bardzo, bardzo dawno. Pierwszą postacią, którą się dostaje, to jest ta. Możemy nią zagrać. Kolekcja. Wow! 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 Wszystkich po 4 to jest, kurczę, naprawdę trochę słabo. Ciebie też nie potrzebuję. Ciebie w sumie też spadaj. Dodam tak to. Dodam to. Dodam tego typa. I tego też bym chciał dodać. A kura co robi? Bo nie pamiętam. When a plant is played, here this moves to a random lane. A ona spierdziela. Kura ucieka. Kura widzi zagrożenie, to kura ucieka. A mam takie dwa. Po co mi dwa? Nie potrzebuję dwóch. Dobra, możemy tym grać. Play it. Nie tu, tylko tu. Źle klikam non stop. She will attempt to charge up. Do not give her the luxury. Ak, uf, herb, touch anywhere to continue. Ouch, ouch. Czyli patrzcie, gramy taki, jak to się mówi? No, taką rozgrywkę z początku gry, to jakby słoneczko, słońce, które jest pierwszą postacią, jaką dostajemy i tutaj u zombiaków też pierwsza postać, jaką dostajemy. Taka pierworodna rozgrywka, o tego słowa mi brakowało. No, gramy. Klepać ich. Babcia dostanie atak? Nie dostanie. No chyba sobie kpisz. Ale zużywanie tego, no nie wiem, czy zużywanie tego to był dobry pomysł. Znaczy z mojej strony tam nie wiem, no, trochę mnie dobija, że tu nie ma tego miejsca na amfibię, ale to nic. Musieli coś urozmaicać. Cokolwiek, jeśli zagram trikiem, a mam jakieś zombie does a bonus attack, move a zombie is does bonus attack. Nie będę grał w tym momencie <coughs> żadnym trikiem, więc to jest bez sensu. O, 6 punktów. A, widzisz, to jakiś chytry plan, taki jak ja czasem uskuteczniam z tymi słonecznikami? Nie wydaje mi się. O, niestety. Co jak co, ale rośliny dostają lepsze tamto wsparcie przez tego orzecha i tego piszutera, tego groszka.
Tak mi się przynajmniej wydaje. O co tutaj chodzi? Co ty odwalasz? Co on odstawia? Przecież ja bym nigdy tak nie... To znaczy przez głupotę bym może tak kiedyś zrobił, ale... Nie. Dobra, padł. To tak jak mnie załatwił ten na multi. Była porażka w moim wykonaniu. Ten ma aż 7, trzeba mu to zniszczyć. Teraz mu to zniszczę. Ale najpierw postawię to. I jedziemy! O. Zombie does a bonus attack. Kto tu ma najwięcej punktów? Ty. Play it! Za co dostałeś? Aha, bo zagrałem trikiem, dlatego dostałeś 2. Shut up. Wredna pałka, dlaczego to zrobiłaś? Dlaczego? To nie było miłe. Kompletnie to nie było miłe. Ja się wkurzyłem, wykorzystam. W ogóle słońce, free damage, znowu. <laughs> Jak już ma kartę, to wykorzystuję na maksa. A does bonus attack. Komu ja ci tu masz bonusowy atak? Przesuń to. Bujum! Okej. I chyba takim oto sposobem gets +1. Przesuń go tu. Takim oto sposobem kończymy. Dziękuję za zwycięstwo. Jeśli się podobało, zapraszam także na kolejny odcinek już jutro najprawdopodobniej na Forza Horizon, na Mafię 3, która wkrótce się ukaże i na jeszcze inne serie, bo nie samymi plantami żyje człowiek. Trzeba troszeczkę urozmaicić ten kanał, bo od jakiegoś czasu są tylko i wyłącznie planty. Trzeba to urozmaicić. Teraz to tyle. Trzymajcie się. Cześć.